Ci tak ułatwienie, żeby ci było łatwiej. Twoje trzy słowa. Edzio, włosy, motyl. Edzio, włosy, motyl. Zobaczymy, no pewnie potrzebuję chwilkę, no bo ty to byś od razu tutaj wleciał na bita.
Będą cię składali tak jak klocki Lego. Bo sobie troszeczkę u mnie przejebałeś, Edzio. Co bym tutaj jeszcze mógł dodać? Chciałbyś tak być popularny, mieć takie jak ja włosy? Cała rapowa branża macie kurwa już dosyć. I w sumie nie wiem, co tutaj jeszcze mogę dodać do tego. Myślę, że to jest dosyć mocne, ale jeszcze trzecie słowo, nie?
Motyl, motyl jeszcze było, no.
Motyl. Jakim trzeba być debilem, żeby wrzucać zdjęcia lasek. Odleciałeś tak jak motyl, żeby zdobyć jakąś szybką kasę?
<laughs>
Dobrze,
Tak.
No, bo
dobrze, fajnie. <laughs> Dobrze, szanuję, że podjął próbę.
no chyba niewiele osób.
Sorry, że tak jak mówię, że takie wolne tempo, ale to ten, ja nie jestem, wiesz.
No. No tak, jakby do tego dołożyć jeszcze energię, jakbyś tak krzykliwie to śpiewał, bo był oczywiście ten diss, tak? Był ten diss, który no, został bardzo pozytywnie przyjęty. No i no,
W sensie mówisz o tym TikToku, tym freestylu na TikToku, czy było coś jeszcze?
tak, o tym samochodzie. I on był bardzo pozytywnie przyjęty, ale no nie odmówię sobie tej przyjemności, no mistrzu, królu, kierowniku, musisz się panu odgryźć, prawda?
Aha. <laughs> Mam mu odpowiadać?
No myślę, że tak. Ale jako że ty jesteś pro player, to tobie damy trudniejsze słowa.
Dawaj.
Tobie damy blond, Czuux, to o wiele trudniejsze słowo do zrymowania, i underdog. Blond, Czuux, underdog.
Czuux.
Trzy słowa.
Okej, dobra. Odniosę się do twojego freestylu, mordo, daj mi props, lepiej od ciebie nawijałem w szkole na konkursach recytatorskich i jak na freestyluję, zawsze mam tutaj luz, a znokautowany w oktagonie proste, że będzie Czuux.
Dobra, dobra.
Patrzcie na jego włosy, to jest rozkminka, myśli, że ze mną wygra, to typowa blondynka i freestyle zawsze tutaj dobrze robię, chociaż w tej walce wcale nie jestem underdogiem i wiesz, że w tym momencie pokażę ci skillsy, motyl na przedramieniu, to tobie dzisiaj wystawię walizki.
Wow.
Zapomniałeś, stary, że się tam przefarbowałeś, bo ci stać blondynkę, to wiesz, znowu z siebie pocisnąłeś, tak jak ostatnio mówiłeś, że robię chujowe kawałki, nie?
Do rymu, mordo, do rymu i będzie freestyle battle.
Tak, no to jest bardzo ciekawe. Bardzo, bardzo, bardzo państwu gratuluję. No i co, no kurczę, to była walka, jakby której <laughs> nikt nie chciał, każdy potrzebował. Sami ocencie, kochani, piszcie Team Czuux.